Kilka dni temu ja i Marcin wyskoczyliśmy na Pixel Heaven, czyli trzydniowe święto gier niezależnych i kultury retro. Miałem okazję poznać świetnych, utalentowanych twórców gier, których pasja, pomysłowość, wyobraźnia, oddanie swojej sztuce czy rzemiosłu, jak kto woli, naprawdę mnie zainspirowała i pomyślałem, warto by promować ich ciekawe produkcje. Ale bez schematu. Dlatego wybrałem osiem tytułów, na które naprawdę warto czekać i które warto wspierać, ale ich twórcom, żeby nie było za łatwo, zadałem dwa pytania i kazałem odpowiedzieć na nie jednym zdaniem. Pierwsze pytanie, dlaczego wasza gra jest bez schematu, to znaczy co szczególnie ją wyróżnia od innych produkcji? I pytanie drugie, czego nauczyliście się podczas pracy nad tytułem i czym chcielibyście się podzielić z innymi twórcami? Osiem tytułów, dwa pytania, na które trzeba odpowiedzieć jednym zdaniem, to nie mogło się nie udać. My Memory of Us to jedyna gra w tym zestawieniu, o której słyszałem, zanim natrafiłem na nią na Pixel Heaven. Jedna z tych, które przykuły moją uwagę wrażliwością, emocjonalnością charakterystyczną na przykład dla The Tale of Two Brothers czy Valiant Hearts. Tytuł opowiada o wspólnej przygodzie chłopca i dziewczynki, obojga kontrolowanych przez gracza, których łączy przyjaźń w czasach terroru i wykluczenia. Miałem okazję zobaczyć grę w akcji i duże wrażenie zrobiła na mnie mnogość mechanik, zagadek oraz sposób kontrolowania postaci. Fajnie wypada także sam styl graficzny, który buduje kontrast między tym, co niewinne i ludzkie w bohaterach przez kolor, z tym, co na zewnątrz, czyli dojmującą szarością. Oddając głos twórcom, czyli Juggler Games, dlaczego gra jest bez schematu? Bo prezentuje, jaką wartość ma przyjaźń i współpraca, kiedy rzeczywistość przytłacza. Najważniejsza rzecz, której nauczyła was produkcja? Jeżeli chcesz angażować gracza, angażuj jego emocje. We the Revolution, gra, która jako pierwsza natychmiast przykuła moją uwagę na targach. Paryż, czasy rewolucji francuskiej, gracz wciela się w rolę sędziego, alkoholika i hazardzisty. Jego rolą jest prowadzić sprawy przed trybunałem, balansując na granicy moralności i sprawiedliwości. To niespieszna produkcja z przepięknym stylem artystycznym, w której duża część rozgrywki sprowadza się do przesłuchiwania świadków na sali sądowej, wertowania dowodów, dokumentów i wydawania wyroków, z którymi następnie trzeba żyć i które ukształtują Paryż osiemnastego wieku. A do tego relacja sędziego z lojalistami i rewolucjonistami, pospólstwem i rodziną, ale bez spoilerów. Wielkie brawa za pomysłowy, historyczny setting i faktycznie możliwość doświadczenia kawałka historii przez emocje i uczestnictwo w tym, co rzadko trafia na karty podręczników historii. Oddając głos twórcom, czyli Polyslash, dlaczego gra jest bez schematu? To narracyjnie złożony tytuł, który posiada kilka warstw interpretacyjnych, a jego przesłanie zostanie odebrane odmiennie przez graczy o różnych charakterach czy doświadczeniach życiowych. I najważniejsza rzecz, która nauczyła was produkcja? Uświadomienie sobie, że presja i napotykane przeszkody zmuszają nas do wychodzenia poza schemat. <laughs> I see what you did there. A stanowią one nieodłączny element procesu tworzenia każdego dzieła. Lucid Dream. Naprawdę oldschoolowa przygodówka typu point and click, w której wcielamy się w przykutą do wózka i doświadczoną tragedią Lucy, żyjącą na granicy światów snu i jawy.
Powiem wprost, zachwyciła mnie wyobraźnia twórców i wprowadzenie takich postaci jak Oneiromanta, tajemniczy tłumacz snów, Metatron, Archanioł magicznej puszczy, nie, nie zmyślam tego, czy Zegarmistrz Światła, tajemniczy starzec o nieprzeniknionym obliczu, jeżeli ktoś z was kojarzy piosenkę Zegarmistrz Światła. Zresztą to brzmi jak gotowy zestaw kawałków na progresywno-rockową płytę w stylu lat siedemdziesiątych i Genesis. I trzy grosze od Dali Games. Dlaczego gra jest bez schematu? Ręcznie rysowana grafika na każdym etapie gry jest dostosowana do emocji i stanu psychicznego głównej bohaterki. Najważniejsza rzecz, której nauczyła was produkcja? Należy mieć biznesplan. Większość twórców indie zapomina o tym, że sukces gry to nie tylko skończenie jej produkcji, ale zwrot zainwestowanego w nią czasu i pieniędzy. Nie mógłbym się zgodzić bardziej. The Unholy Society. Uwaga, zapnijcie pasy. O rany. Ta gra zrobiła mi mindfuck na dzień dobry. Zresztą zobaczcie sami, ta muzyka, ta neonowa, odważna, różowo-fioletowa kolorystyka jak z filmów Nicolasa Refna. Emerytowany egzorcysta zmuszony jest ostatni raz ubrać sutannę i uratować świat. Leżący w obskurnym hotelu egzorcysta nie podejrzewał, że kobieta, z którą spędził pojną noc, stanie się dla niego zagrożeniem. Chwilę po północy ujawniła swoje demoniczne oblicze, idealnie zaostrzone, ale niezbyt kobiece pazury. Kto z nas tego nie przeżył. Nie będzie to ostatni taki przypadek. Sekta złożona z najpotężniejszych i najgorszych antagonistów popkultury zagraża światu i tylko nasz bohater kierujący się swoją przygasłą wiarą jest w stanie temu zaradzić. Inspiracje? Filmy akcji klasy B lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, komiksy Preacher i Constantine. Bohaterowie drugiego planu? Król Wilkołaków, Przedwieczny, Szatan, Szaman, Voodoo i Dracula i papież. Panie i panowie, oto Cat Astrophy Games, tak się chyba czyta ich nazwę, ale jestem waszym fanem, mówię to wprost. Dlaczego gra jest bez schematu? Bo to jedyna przygodówka, w której w przerwach pomiędzy egzorcyzmami można porozmawiać przez telefon z papieżem. Nie mam nic do dodania. Najważniejsza rzecz, której nauczyła was produkcja? Fabułę warto projektować top-down. Najpierw szkicujesz całość od początku do końca, po czym stopniowo wypełniasz wszystko szczegółami. Bushy Tail. Pamiętam, jak na Pixel Heaven zaczepił mnie kolega i powiedział: hej, a widziałeś już tę grę z liskiem bez łapki? I was like, liskiem? Bez łapki? No i nie kłamał. Oto i on. Lisek bez łapki. Najbardziej wyrazisty bohater całego zestawienia obok egzorcysty mściciela sypiającego z przypadkowymi kobietami. Zapowiadająca się na gratkę dla fanów Okami i Journey, gra eksploracyjna i narracyjna, w której lisek bez łapki, nie wyobrażam sobie, żeby mógł mieć inne imię, będzie rozwiązywać zagadki i... nie wiem, no ja, ja po prostu chcę się tylko dowiedzieć, co stało się z jego cholerną łapką. Oddając głos Fuero Games. Dlaczego gra jest bez schematu? Im się udało naprawdę to jedno zdanie. W grze otoczenie interpretowane jest przez trójkę dzieci, z których każde, zmagając się z własną rzeczywistością, przenosi indywidualne doświadczenia, odczucia i emocje na świat doświadczany przez gracza. I tak je skróciłem. Najważniejsza rzecz, której nauczyła was produkcja?
Warto podejmować ryzyko i stawiać na twórcze myślenie stojące często w sprzeczności z bezpiecznymi i dobrze znanymi rozwiązaniami. Driftlands The Magic Revival. Naprawdę chciałbym przestać nadużywać słowa świetne, ale ta gra była rodzynkiem pośród innych produkcji ze względu na swój gatunek. A właściwie miszmasz gatunkowy. To strategia czasu rzeczywistego, symulator królestwa i God Game w stylu mojego ukochanego Majesty w jednym. A takich naprawdę obecnie brakuje na rynku. Gracz wciela się w potężnego maga w tytułowym Driftlandzie, potrafiącego poruszać unoszącymi się w powietrzu kawałkami rozbitego świata. Driftland, kapujecie? Twórcy zainwestowali mnóstwo wysiłku w mechanikę, w to, żeby gra wyglądała tak, jak wygląda i brzmiała tak, jak brzmi, bo imponujące jest, że każda rasa będzie mieć swoją własną ścieżkę dźwiękową nagraną w języku tej rasy. Do tego złożona, przemyślana historia i cały background Driftlandu, co naprawdę rzadkie w strategiach. Oddając głos Star Drifters, czyli producentom, dlaczego gra jest bez schematu? To nieszablonowa strategia stawiająca na autentyczność i innowacyjność, zarówno od strony mechaniki, jak i od strony artystycznej, na przykład przez wprowadzenie muzyki adaptacyjnej. A najważniejsza rzecz, której nauczyła Was produkcja? Dobra gra to przede wszystkim zgrany zespół ze spójną wizją, dobrze zarządzany, wspierający się nawzajem, otwarty na nieprzeciętne pomysły. Skullstone. Ci, którzy kochają oldschoolowe dungeon crawlery w stylu Legends of Grimrock czy Bard's Tale, teraz dostaną coś dla siebie. Skullstone jest tak bardzo dungeon crawlerem, że trzeba w niego grać pełzając w podziemiach. Kapujecie? Dungeon crawler? Fabuła jest taka, jaka być powinna. Jest odwieczna budowla, są złe siły, jest grupka bohaterów. Inaczej być nie może. Można skomponować drużynę spośród dwudziestu przygotowanych postaci o różnych specjalizacjach. Co potem? Przyjmujesz questy, sieczesz potwory, zbierasz skarby i ekspeki, pełzasz po podziemiach, tak? Oddając głos Black Torch Games, czyli twórcom, dlaczego gra jest bez schematu, łączy wiele znanych i uwielbianych, jak też kompletnie nowatorskich dla gatunku dungeon crawlerów pomysłów w jedną spójną całość. A jedna najważniejsza rzecz, której nauczyła was produkcja, to nie gigantyczne zaplecze produkcyjne i finansowe, tylko ludzie, cierpliwie i wytrwale dążący do celu, stanowią o stworzeniu czegoś wartościowego. I na sam koniec osiem osiem siedem cztery albo osiem osiem siedem cztery, jak to woli, i tak jest to kłopotliwy tytuł. Dla mnie największa niespodzianka i pod wieloma względami gra niezwykła, a także największy zwycięzca Pixel Heaven. Po pierwsze, stylistyka kojarzy się z jednymi z moich ulubionych, najbardziej tajemniczych gier, Limbo i Inside studia Playdead. Po drugie, jest w całości, nie licząc muzyki, tworzona przez jedną osobę, przesympatycznego Tomka Górę. Po trzecie, dzieje się na tle Wałbrzycha przeniesionego do gry metodą fotogrametrii po zrobieniu dronem kilkuset zdjęć przez Tomka. Po czwarte, finansuje ją z tego powodu Urząd Miasta Wałbrzych i dzięki temu będzie wydana za darmo. Głównym motorem napędowym fabuły, podobnie jak w Limbo czy Inside, będzie tajemnica. Bohater nie wie, gdzie się znajduje, co się stało, czy to sen, czy jawa. W miarę postępu w rozgrywce będziemy odkrywać kolejne karty tajemniczego świata i tylko tyle chcę powiedzieć. Resztę zostawiam wam do zobaczenia. Oddając głos Tomkowi, dlaczego gra jest bez schematu?
Spora jej część łączy się z rzeczywistymi miejscami i historiami z nimi związanymi, dzięki czemu gra nie kończy się na przejściu fabuły w zaciszu domowym, a daje graczowi możliwość kontynuowania przygody już poza ekranem monitora. A najważniejsza rzecz, której nauczyła cię produkcja? Zaufać sobie i nie poddawać się, jeżeli twoje obecne umiejętności nie pozwalają zbudować niektórych elementów gry. W trakcie tworzenia znajdziesz rozwiązanie. Może już zauważyliście, ale ten odcinek to tak naprawdę osiem porad od twórców gier dla innych twórców gier. Zależy mi na tym, żeby to środowisko wzajemnie się wspierało, bo jest perłą w koronie polskiej kreatywności. Moja rozprawa doktorska dotyczy polskiej branży gier wideo, a sam w przyszłości planuję stworzyć grę Artemidas, nad którą pracuję od trzech lat, i założyć swoje własne studio game designerskie. I wiem, jak ważne będzie wsparcie innych ludzi do tego, co będę robić. Wiem, jak ważna będzie promocja, jak ważne będzie zainteresowanie, słowa otuchy, opinia innych ludzi, a w końcu także, mam nadzieję, wydanie pieniędzy na moją grę, jeżeli nie będę wydawał jej tak jak książek za darmo. Dlatego chcę Was serdecznie prosić. Wybierzcie jeden tytuł z tych ośmiu, które dzisiaj przedstawiłem. I jeszcze dzisiaj polajkujcie ich na Facebooku. Albo tytuł, albo ich twórców. I śledźcie jej rozwój, a potem kupcie ją, kiedy wyjdzie na rynek. A skoro już jesteśmy przy autopromocji, jeżeli podobał Wam się zamysł tego odcinka i porady, które się pojawiły, chcielibyście dowiedzieć się więcej o środowisku game developmentu i game designu, to powiedzcie mi, co myślicie o pomyśle na serię ośmiu do dziesięciu odcinków, ale dłuższych, czterdziesto do czterdziestopięciominutowych, reportażowych, które pokazują pracę studiów tworzących gry od środka. Seria edukacyjna z jednej strony, a z drugiej strony pomagająca budować rozpoznawalność tych studiów. Jeżeli wiecie, kto mógłby być zainteresowany finansowaniem takiego odcinka, napiszcie do mnie na privie albo w komentarzach. Ja jestem nader zainteresowany zrealizowaniem takiego materiału. A jeżeli potraficie rysować tak, jak artysta odpowiadający za We the Revolution, albo Unholy Society, albo Lucid Dream, odezwijcie się do mnie, jeżeli jesteście w stanie znieść mój reżim, moją ciężką osobowość, moją dominację w wizji Artemidas. I może zrobimy wspólnie grę. A póki co, jeżeli dalej szukacie ciekawej wiedzy, chcecie wychodzić ze swojej bańki, szukacie nowych inspiracji, subskrybujcie Bez Schematu, mam nadzieję, że dobrze pokazuję, i obejrzyjcie inny polecany przeze mnie film. No i tradycyjnie, jeżeli nie chcecie, żeby Marcinowi, który dzisiaj był nader cichy, było smutno, kiedy pilnuje wielkiego srebrnego dildo między odcinkami, dajcie łapkę w górę.